So this was the facility Excella was talking about.
She's got us under surveillance. I can almost guarantee she sent that BOW to eliminate us.
You can ask her about that, and about Jill once we find her.
All right, let's find her then.
Cześć, cześć, cześć. No.
Z tej strony Sarlen i vuhaj jako Chris.
I vuhaj.
Tak.
Chris vuhaj. I Sheva. To znaczy ja nie Sheva. Idziemy tam. Gra nam sugeruje.
No, chyba tak.
Tak delikatnie nam sugeruje. Coś się ścięło sekundowo, tak. Ale dziwne.
Nie zwróciłem uwagi.
Nawet nie było spadku FPS-ów, ale poczułem to. Już wczytywanie. Super, dopiero co się wczytał poziom.
Czepiasz się.
Wiem, <laughs> ale to było głupie. Bo tam to było tak ładne, że potrzebowaliśmy nowego wpisu. Dobra, nic dla mnie.
Do pistoletu nie bierzesz?
Nie, ja mam. I tak chodzę ze strzelba chodzę.
To ja wezmę. No to ci się przyda bliskie dystanse.
Tak. Widziałeś ich?
Nie.
Dobra, tego dobij. Bo ja ten. O, można się kryć. <laughs> O jeny, krycie jest dla frajerów. <laughs> Dobra, żartowałem. No, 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 no.
Idź po swoją amunicję.
Dobra. Zanim zniknę.
Też.
Przeładuj. Mam dużo nabojów. O, coś tu leży.
Druga strzelba jak coś.
O, dobra, biorę. Ej, jeszcze trzecia! Czekaj. Muszę miejsce.
Bierz, nie marudź.
Ej, nie mam jak. O, wiem jak. Chodź tu, chodź.
Ale ja nie mam nic też. Ja jestem pełny.
Chodź, chodź, chodź.
A.
Dobra, mam. Hehehe.
No jeszcze tu.
O, podnieś się, dobra. Ciśniemy.
Czekaj.
Dobra, czekam.
Do gnata. To ja wezmę.
Słyszę, jak strzelają.
To idź pierwszy.
Dobra. O.
Wiesz co? Skrzynki mijasz.
Wiem, ja je widziałem. Headshot.
Granat.
No, ty czy ja? A.
Oni rzucili.
Aha!
I w czerwone berety, kurde.
No, to mają takie. Ładnie. Weź.
Masz tam do strzelby amunicji jak coś.
Jasne. Chcę wziąć.
Ja idę po złotko oczywiście.
Tylko przestań się kryć. No. Dzięki, dzięki, złotko. A, wzięliśmy też. Będzie podwójnie.
Czekaj, tu coś po lewej może być.
Może być.
I jest.
Oj, umarł.
Ojoj. Tak mi z tego powodu wszystko jedno.
No, do tyłu. No.
Masz miejsce na coś? Nie masz.
Poczekaj, nie.
Bo tu mamy ziółko czerwone i by się przydało teoretycznie.
No ja mam czerwone. Nic nie zjesz, nic nie połączysz, nic się nie uleczysz. Trudno.
Nic ci nie dam nawet. Trudno. Zostawiamy to jedno.
No trudno, bywa.
Już do ciebie idę.
Tu. Spokojnie. Jak na wojnie.
Znasz dalszą część?
Poczekaj, kiedyś znałem, ale... A to... Nie. Kurde, nie pamiętam. Uwaga! Dobra, to było głupie ze strzelbą, żeby tak łaził. Ale Magnuma mogę.
No raczej, idź tam na górę.
Poczekaj.
Ja oczyszczę...
Amunicja do strzelby.
A, tutaj. Dobra, to ja pójdę na górę, bo tutaj coś może leżeć.
Dobra. Kryj się, kryj.
To się kryje.
Oj! Dzięki.
Ale zabiję ich.
Super.
I tamtych też.
Ach! Byłeś pierwszy.
Chrzest bojowy. Zostałem osiągnięcie.
Siema.
Co?
O, kolega umarł. Bardzo ładny wynik. Bardzo. Coś tu leży, coś tu leży. Do strzelby, kurde, max.
Tu leży złoto, więc ja idę po złoto.
Nie mam miejsca już na strzelbę, szkoda.
Ja nie mam miejsca na nic też.
Będę strzelał teraz ze strzelby. Pełno amunicji mi dają.
Właśnie widzę, masz 30, 39.
No i jeszcze leżały tam na ziemi. O, teraz w górę.
No kiedyś trzeba pojechać w górę.
No.
Nie muszę cały czas tylko się pogrążać w dół.
Bo zwiedzać w dół. Chociaż to można.
I know that voice.
It's Excella. Albert.
What?
Shit, Wesker. I thought he was dead.
Wesker. Kojarzę Weskera.
Prawie się komplikują.
Jo. Aha, roślinki. To dzięki gro.
Niestety.
Kasę to ja bym wziął, ale nie, nie resztę. Tutaj nie wejdziemy. Oho!
Uważaj to na tamtych następnych.
Wiem. Wiem, wiem. Ajajajajajajajaj. Dzięki. Ej!
Nie ma za co.
Dobra.
Już?
Patrz. Tak.
Umrzesz? Umarło.
Aha, myślałem, że do mnie. <laughs>
Nie, nie ty.
Tym razem. Ty bijesz się z nimi?
Tak.
Okej. Ładne światło, ciekawe.
Kończy się powoli amunicja dla nich. Czy dla
Dla kogo?
karabinu. Dla karabinku.
O.
To wezmę pistolet.
Ale masz dużo broni, masz dużo broni.
Których też nie ma zbyt wiele amunicji.
Dobra. Dobra, dobra. O, to nie to. Myślałem, że dalej rzuca.
Spoko. Martwy.
O! Jak ich odrzuca? Ładuję.
Spoko. Ja tu nie ciągle strzelam.
O! Muszę podchodzić, żeby tak atakować dobrze. Lwie serca. Będziemy tacy bogaci,
Dobrze. Kiedyś trzeba.
że na koniec gry nam się to nie przyda.
Będziemy bardzo bogaci, będziemy mieli już na maksa rozwiniętą broń, to sobie... O, zainwestuję w naboje do granatnika.
Muszę to zrobić. Muszę to zrobić.
Nie musiałeś. Dobra, chodź dalej.
Dobra, wiem, że nie musiałem. Czy ja mogę to kojarzyć? Tu, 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 tu. Dzień dobry. Dzień dobry. Ej, strzelałem do niego, no. No gro.
Zaskoczyłem na ciebie i tak jakoś wyszło. Tam jest amunicja dla mnie.
Zmienię na strzelbę.
Biegnę tam. No w nosie do mnie strzelają.
Aj, ale ja nie. Bo ja zaraz zginę.
To nie umieraj.
Kurde, strzeliłem w ten. Ej, no gro. Ej, on jest nieśmiertelny. Muszę się uleczyć.
Spoko.
Kurde, nie mam niczego do wezmę to.
Faktycznie nie masz nic.
Słucham?
Faktycznie nie masz nic, to czekaj, ja cię podleczę.
No. Wiesz co? Możemy pauzę na chwilę? Muszę pauzę.
Z czym?
W grze pauzę. A nie można?
Nie bardzo.
A.
To ja cię mogę troszkę osłaniać.
Dobra, ja muszę na chwilę pauzę. To ja sobie tu stanę.
Dobra. A, czekaj. Zabiję ich.
Dobra, już jestem.
Spoko, tam za tobą jest tam złoto dalej. Tam, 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 tam. Ja cię już troszkę podleczyłem jak coś.
O, i roślinka też jest.
Roślinka?
No, czerwona. Ja sobie wytnę ten. O jeny, co to było?
A ja nie, ja akurat to tyle nie, że strzelałem do nich, więc u mnie to się działo.
Spoko.
Amunicja do pistoletu, to sobie wezmę.
Nie wiem, nic. Nie wiem co, chyba nic nie zrobiłem złego. Dobra, idę. O nie, ty granatami głupki.
Błyskowa.
Wiem, wiem, ale to może nas zabić. Idę do góry. Nie, nie ładuj! Teraz do góry.
Wiesz, że wrogów aktualnie nie widzę? Dobra, idę za tobą. A, już ich kilku widzę. Jeden jest tam na dole na przykład.
Wiem.
Na barana.
<laughs> Na warana. <laughs> Na banana! <laughs>
Albo na warena jeszcze.
Nie, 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 na banana to jest... Dobra, co? Zabił ich?
Czekaj.
Pomyślałem, że to ich zabija, ale...
Już nie wiem.
Kasa. Teraz jest kasa.
Strzelba dla ciebie.
Kasa. Strzelba. Przeładuj.
O!
Uważaj. Shiva.
Tak, biegłem w tłuczek.
Oj. Gdzie jest ten kolo, co tam? Tam jest. Gdzie jest Magnum? Weź. Chodź, chodź, klucze.
Ja się aktualnie zastanawiam, jak tędy przejść z tym wszystkim.
He, he, he.
I szczerze nie mam na to pomysłu.
Czekaj. Ja już będę miał. Raz, dwa, trzy, trzeba do góry.
No tak, to wiem, ale nie wiem jak.
Taśmą? Taśmą. Idę.
Mówisz?
No.
Dobra. To ja za tobą.
Ta.
Pod prąd biegniemy troszkę, co nie?
Ta. No i wszedłem.
No nie, żartujecie sobie.
Dobrze idziesz.
Tak, tylko zostałem przy tym, błyskowym.
A. Naboje do pistoletu. Proszę pana.
Pociągnąłem wajchę.
Nie, jaką wajchę. Czekam na ciebie.
Tam u siebie jakoś, czekaj, już do ciebie idę.
Co robisz?
Myślę, czy brać ten, do pistoletu, ale nie.
A.
Przeżyję.
O, tu leżą. Do pistoletu nie używam. Zielone.
Strzelba.
Teraz musimy iść tam. Teraz będą jaja.
No się naprawdę zastanawiam, bo nie mam miejsca na nic.
Widzę, widzę go! Tego od granatów. Dobra. Musimy iść. Poczekaj. A, ja nie mam jak się leczyć, ale dobra.
Ja mam dwa pełne.
Dobra, idziemy, idziemy. Aha. Ja mam Magnuma, jakby co. To ja mogę jednym strzałem.
Dobra, ale masz mało amunicji.
No dobra, ale to jest na... Ach. Dobra, to mów, czy ty, czy ja, bo ja mam dwa naboje.
Fajnie, że mówisz, ale dobra.
No spoko, no jak nie strzelasz, to wiesz. Uwaga, z góry leci granat.
O!
Czekaj, gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
Tu.
Tu jesteś.
Ła, dzięki. Dobra, ostatni nabój. Ale muszę podbiec lekko.
Nie masz naboi.
Uwaga, granat! Granat!
No to wiem, chciałem się odsunąć, ale on tak do tyłu powoli biegnie.
Aha. O kurde, cofam się.
No, chodźcie tu, koledzy.
Oj, w ciebie. Aha.
Spoko. Już wyłączyłeś Friendly Fire, z tego co pamiętam.
No, powinienem. Ale go wyrzuciło, yeah.
O.
Co?
No, idziemy dalej. Tam coś leży. Dobrego dla nas.
Gdzie?
Tutaj na tym podwyższeniu, jak tylko
Cześć.
pozbędziemy się tego gościa.
Dzień dobry. Chroń mnie.
Wiesz, nie bardzo mam jak, by the way.
Nie, ściągaj na siebie, wiesz? Dobra, w ramię go zabiłem, mamukę. Tak.
Dobra.
Wajcha, wajcha, wajcha.
Złoto, dajcie mi złoto. I teraz mogę już coś wziąć ze sobą. Ogólnie rzecz biorąc.
O, skrzynki! A to zwykłe, to nie chcę.
Jakie? Nie, to raczej nie.
Jakie harcze, nie?
Chodź tu.
No. Jestem. Gdzie jesteś? O, tu. O, o, o. <gasps> Karabin maszynowy. Co ja mam wziąć?
Ja niby mogę wziąć, ale nie będę miał znowu miejsca na nic.
Czekaj. Jeszcze nie. To połącz.
Nie masz bardzo czego z czym łączyć.
To połącz. Magnuma nie wyrzucę. Mogę zapalający albo przeciwpiechotny tobie dać. O.
Albo daj mi ten. Ziółko. Też można i tak. Pobaw się troszkę też z karabinem.
Dobra.
I granat zapalający sobie też może wziąć.
No mogę. Mam slota.
No pozwalam ci wziąć.
Dzięki.
Pociągnąć wajchę?
A, ciągaj.
Nie ma zasilania.
O nie, musimy...
Musi być jakiś sposób, żeby je przywrócić.
Tak.
No to szukałem bateryjki.
Bateryjki i przyjaciół.
No ja wolę tylko bateryjkę.
Dobra. To będą motyle z tego. Dobra, już mi się karabin nie podoba. Myślę, że to jest oskryptowane, wiesz? Widzisz?
Możliwe.
Dobra, nie marnuję na nich amunicji. Już zmarnowałem całą z karabinu.
A ja z pistoletu.
<laughs>
Teraz mam tylko karabin i granatnik.
Missiles?
Rakiety?
Why would they need these, do you think?
Maybe they're planning to start a war.
Masz do pistoletu.
Nie wezmę.
A, to jeszcze problem tej natury, ale pieniądze zawsze.
Tak.
Jest. Hopla. Wichaj! Idziemy, teraz będą koledzy. Słyszysz?
Tak, ci oskryptowani.
Tak. Czekaj, czekaj. Może wybuchną.
Gdzie można walić w te wybuchowe właśnie.
No właśnie.
Ale niech podejdą.
O nie, teraz trzeba, wiesz? W sumie. Strzel w beczki.
Czemu teraz?
Bo to są te wiszące, wiesz, gluty.
No ja idę na ten. Na wabika.
On cię zabije, on cię zabije. Musisz go zabić.
Mówisz, ale to do niego nie doleci ten wybuch.
No widzę właśnie. Może ja spróbuję przejść. Wyskoczyło coś?
Nie.
Dobra.
Wow!
Stoisz w ogniu? A, cofnij się, Chris. Nie bądź Redfieldem. Hehe. Taki suchar. Umieraj.
Spokojnie, już umiera.
Wiem. <laughs> Po kamyczku dla kamyczka.
Wyskoczyło tuż przed twarzą.
<laughs> Ale wszedłeś w to. Może ja pierwszy będę chodził, co?
Idź, idź, ale jeszcze żyję.
Zawału dostaniesz.
No może nie.
A nie, to twoja wajcha, wiesz? Nie będę tobie zabierał.
Ruszyło.
I mam rozumieć, że zrobiliśmy sobie pod górkę.
Czemu? Idziemy dalej tędy.
Tutaj. Nie, tędy nigdzie nie dojdziesz.
Jak to nie?
O, skrzynka. Mam. Trolololo, trololololo, trolo. O nie! Dzięki.
Mówisz, że tędy się nie, że nie da się teraz tędy?
Ej, ja go zabiłem. Pomóż.
Dobra, zrobię tak jak ty.
Trolololo, trololololo.
Wiesz co?
O nie. Oni mają przy sobie jakieś rzeczy, wiesz?
Wisi mi to troszkę. Dopóki się na mnie rzucają, to mi to naprawdę wisi.
Dobra, już sobie podniosłem.
Los.
I co chwilę takie rzeczy wpadają. Biegnę, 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 biegnę. Udało się! Uważaj, bo cię skrzynka ściągnie.
Czekaj, jeszcze ja.
Teraz cię ściągnie. Musisz zaraz za skrzynką pobiec. Teraz.
Dawaj, Sheva. You are so close. Dobra, jestem.
Widzisz?
Reload. Można iść.
Złoto. Pistolet.
Mam już do niego ammo. Czyli mam jeszcze miejsce jedno.
Wow.
Dzięki temu.
Wow.
Jak my stoimy w ogóle tak, wiesz jak?
Pilnuję.
Dobra.
<laughs>
Bo teraz ja zapomniałem kompletnie.
Spoko.
O nie!
Co?
Spójrz tu. Poznajesz?
Będzie zabawnie.
I gorąco.
<laughs> Tak. Mam nadzieję, że będzie jakaś palarnia.
No, to tak ładnie.
Ale mamy granaty palące, wiesz? O, magara na zapalające ja mam.
Pociski zapalające.
No to bierz.
Ale wiesz, do czego one są?
Do granatnika.
No.
<clears throat> No wiem, mówię.
Ja już wiem, czego będzie można użyć.
Ja biorę już granatnik, to znaczy granaty do ręki i wciskam V.
Czekaj, dobra. Nie trafiłem na guziczek.
Trollolololo.
Sheva.
Well, glad you could make it. Up here, you two.
Excella, where's Jill?
Jill, Jill, Jill. You're like a broken record, you know that? Just as single-minded as he said. You've spent so long trying to track down Ouroboros. Well, here. Enjoy.
Zajebiście.
Znowu potworne kluski.
The Ouroboros is a new BOW, and you're planning on selling it to terrorists.
Good guess, but no. While it does resemble the BOWs based on the progenitor virus, I have no intention of selling it to terrorists.
Then what are you using it for?
Evolution. It's a philosopher's stone, one that will choose through DNA who shall proceed to the next stage. My vision and his combined, now made a reality.
Evolution? What are you talking about?
Oh, you'll find out soon enough. Everyone will. Too bad. Looks like he wasn't worthy. Only the chosen ones are fit for the coming new world.
Excella, wait!
Dobra, odcinamy mu kończyny.
Tak.
To było skryptowane. Zrobiłem mały błąd.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Dobra.
Aha.
Udało się? Nie. No gro, daj mi odpocząć. Już?
Próbuj.
Gra mi się zwiesiła. No. Jest.
Już nie działa.
Haker. Haker! Nie wiem, jak to się stało, skąd miałem wyrzutnię rakiet w kieszeni. Ja po prostu jestem haker. No, w tym momencie to zakończymy odcinek.
Tak.
Dziękuję wszystkim za uwagę. Cześć.
Trzymajcie się.